Cześć przyjaciele, w tym filmie podzielę się z Wami niezwykle prostym sposobem zarabiania na handlu. Najlepsze jest to, że nie potrzebujecie żadnej specjalistycznej wiedzy ani doświadczenia. Ta metoda doskonale nadaje się nawet dla początkujących, ponieważ będziemy używać sztucznej inteligencji, aby ułatwić proces handlu i zwiększyć szanse na zysk. A na końcu filmu czeka na Was prezent. Bonus plus sześćdziesiąt procent do Waszego pierwszego depozytu. Więc koniecznie oglądajcie do końca. Zaczynajmy. Handluję na platformie Pocket Option. Jest dostępna w stu dziewięćdziesięciu krajach na świecie i obsługuje dwadzieścia siedem języków. Tutaj jest ogromny wybór aktywów do handlu. Akcje, waluty, kryptowaluty, surowce i indeksy. Wszystko, czego potrzebujesz, w jednym miejscu. Link do platformy znajdziecie w opisie pod tym filmem lub w przypiętym komentarzu. W lewym górnym rogu interfejsu wybieramy interesujący nas aktyw. Może to być akcja, waluta lub kryptowaluta. Dziś dla przykładu skupię się na akcji firmy Apple. Zaznaczę ważny moment. Na dzień dzisiejszy Anonim Pocket Option Andate to jedyna platforma, gdzie funkcja sztucznej inteligencji Andata jest już zrealizowana bezpośrednio w interfejsie. Zwróćcie uwagę na niebieski przycisk A I Trading. To właśnie jest robot z funkcją sztucznej inteligencji. Po naciśnięciu tego przycisku wbudowana sztuczna inteligencja sama analizuje wykres i dokonuje transakcji za Ciebie. To naprawdę potężne narzędzie, szczególnie dla początkujących traderów. Gorąco polecam spróbować, ponieważ działa doskonale. Ale więcej o tej funkcji opowiem w osobnym wideo. A teraz kontynuuję używanie strategii opartej na ChatGPT, więc przechodzę do ustawień i wyłączam niebieski przycisk. Gotowe, niebieski przycisk A I Trading zniknął. Zaczynamy handlować za pomocą ChatGPT. Musimy wybrać okres czasu i przewidzieć kierunek ruchu wykresu. Czy się podniesie, czy opadnie. Robimy zrzut ekranu naszego aktualnego wykresu. Otwieramy Google, wpisujemy w wyszukiwarce ChatGPT. Wchodzimy na stronę i ładujemy nasz zrzut ekranu wykresu. W wiadomości piszemy prośbę o przeanalizowanie obrazu i podanie prognozy na najbliższą minutę. Piszę po angielsku, ale możecie użyć dowolnego, wygodnego języka. ChatGPT doskonale rozumie i odpowiada w każdym języku. Następnie ChatGPT analizuje wykres i przedstawia swoją prognozę. W tym przypadku zaleca sprzedaż. Wracamy z powrotem na platformę i dokonujemy zakładu. Wybieram czas jednej minuty i stawiam pięćdziesiąt dolarów. Naciskam czerwony przycisk sprzedaj i zakład jest zrobiony. Teraz obserwujemy wykres. W przypadku udanej transakcji otrzymamy na konto dziewięćdziesiąt sześć dolarów. Teraz uważnie śledzimy ruch wykresu i jednocześnie zwracamy uwagę na timer.
Kontynuujemy obserwację wykresu. A więc, przyjaciele, nasz zakład zakończył się na plusie. Otrzymaliśmy na konto dziewięćdziesiąt sześć dolarów, z czego czterdzieści sześć dolarów to czysty zysk. Zróbmy jeszcze jeden zakład. Ponownie robię zrzut ekranu bieżącego wykresu i ładuję go do ChatGPT. Proszę również o przeanalizowanie i podanie prognozy. ChatGPT ponownie analizuje wykres i tym razem mówi kup. Wracamy z powrotem na platformę i ponownie robimy zakład. Tym razem stawiam osiemdziesiąt dolarów i naciskam zielony przycisk kup. Ponownie obserwujemy ruch wykresu i timer. Trochę przyspieszam wideo, żebyście nie musieli długo czekać. Kontynuujemy obserwację. A więc, przyjaciele, nasz zakład po raz drugi z rzędu zamyka się na plusie. Tym razem otrzymuję na saldo sto pięćdziesiąt trzy dolary, z czego siedemdziesiąt trzy dolary to czysty zysk. Jak możecie zauważyć, w zaledwie dwie minuty. W czasie rzeczywistym, dzięki ChatGPT, udało mi się pomyślnie zamknąć dwie transakcje na plusie i zarobić sto dziewiętnaście dolarów czystego zysku. To doskonały przykład na to, jak dzięki sztucznej inteligencji każdy chętny może zarabiać na tradingu, nawet bez jakiegokolwiek doświadczenia w analizie. Wykorzystajcie ten przydatny trik i zacznijcie zarabiać już teraz. A ja, jak obiecałem, dzielę się z Wami kodem promocyjnym, który doda plus sześćdziesiąt procent do Waszego pierwszego depozytu. Kod promocyjny wyświetla się na Waszym ekranie, a link do platformy znajdziecie w opisie pod tym filmem lub w przypiętym komentarzu. Zarejestrujcie się i zacznijcie zarabiać już dziś. Mam nadzieję, że to wideo okazało się dla Was przydatne. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.